Czy na Playaku, czy na Xboxie, na dobrą grę wydam każdą forsę.
Z uporem maniaka od lat gram w gry. RapGracze, hardkorowy styl.
Cześć, siemano. No to przyszedł czas na pierwszy vlog na kanale RapGracze. Dlaczego kanał? Dlaczego kanał? Kanał powstał tak naprawdę za namową Fazy, którego serdecznie pozdrawiam, a także Kamila z kanału Spowiedź Heretyka, którego też serdecznie pozdrawiam. Jesteśmy już na tyle starszymi graczami, że wydaje mi się, że też możemy coś w tej kwestii powiedzieć. Wiem, że sporo jest tego kontentu na polskim YouTubie, ale jednak też chcielibyśmy wypowiedzieć się w kilku kwestiach. Może was oprowadzę po swojej jaskini, bo akurat żona jest na zakupach w sklepie, a dzieciaki w szkole i w przedszkolu, więc mam chwilę. A, i nawiasem mówiąc, ja jestem na zwolnieniu, bo rozpieprzyłem sobie plecy w pracy, zmiażdżyło mnie 660 kilo. Nie ma lekko. <laughs> Nie ma lekko, więc może zacznijmy tutaj. Mamy tu jakieś konsolki. Aktualnie PS3 i Xbox Series X. Na tym właśnie <clears throat> teraz gram. Co więcej, o, może nie kuchnia, ogólnie sorry za bałagan, ale jesteśmy w fazie sprzątania, jakoś tak na raty, bo ja mam pęknięte plecy i jest jak jest. Tu jest, kochani, studio. Studio, w którym <laughs> panuje też straszny bałagan. Wygląda to mniej więcej tak. Dwa monitorki Yamahy, sadzonki mojej żony, pojemnościóweczka, cyk, Rede T1A, studio. Studio ciekawa rzecz. Kiedyś sporo nagrywałem tu swojego rapu, teraz realizuję kilku raperów. Robię też klipy hip-hopowe, rapowe.
Ale i weselami nie pogardzę. Także tak, no. Chwila dla Was, chwila prezentacji, powiedzenia czegoś o sobie. O, może zabiorę Was jeszcze tutaj, bo tutaj też jednak jest jakiś sprzęcik do grania. Mamy tu jakiegoś Xboxika. Cyk. Żeby nie było, że jestem jakimś super fanboyem mikro, więc zawsze jakaś konsola Sony musi być. Aktualnie PS3, co innego ma się w ogóle u Fazy. Faza jest strasznym fanatykiem w ogóle i sprzętu retro, i w ogóle gamingu. Tak naprawdę w moim życiu granie zaczęło się od niego. Od najmłodszych lat pamiętam, jak przychodził do mnie z taką konsolą, nie wszyscy mogą ją kojarzyć. Potocznie nazywała się Rambo, była jakimś tam klonem Atari. No i tak to się właśnie wszystko u nas zaczęło, bynajmniej u mnie. I słuchajcie, zawsze chciałem to zrobić. <laughs> Chociaż jest to taki no pierwszy krótki vlog, ale zawsze chciałem to zrobić. Kliknij w dzwoneczek i zostaw suba. Pozdrawiam, cześć. Siemano.